Zapraszam do Instytutu Sharley na zabiegi Eko Wellness. Używamy tutaj tylko naturalnych, organicznych składników, nie zawierających konserwantów ani żadnych drażniących składników. Wysokiej jakości oleje oraz inne składniki organiczne, których używamy w Eko Wellnessie, pozyskujemy od sprawdzonych dostawców z całego świata. Do każdego zabiegu indywidualnie przygotowujemy kosmetyki. Są to czasem oleje tłoczone na zimno, z dodatkiem maseł roślinnych, wosków organicznych, z dodatkiem wonnych olejków eterycznych, dobranych w zależności od potrzeb danego organizmu. Zabieg w Eko Wellness to totalne odprężenie. Może się składać z sauny, jakuzzi oraz masażu. Zabieg może się składać z tych trzech elementów, ale może to być też tylko masaż aromaterapeutyczny całego ciała lub masaż całego ciała z elementami masażu twarzy. Rodzaj zabiegu dostosowany jest do potrzeb klienta oraz do jego nastroju. Eko Wellness to nie jest stała oferta. Modyfikujemy ją na bieżąco w zależności od zmieniających się potrzeb naszych klientów.
Zapraszamy! Sharley Instytut Zdrowia i Urody Medical Spa.